Orzesz, fuck, no to jestem tankiem. Jesteśmy gotowi do walki. Pekuj, pekuj! Niszcz, niszcz co się da. Tank zbiera. Wykorzystywać to, że creepery wybuchają. Wykorzystywać wybuchanie creeperów. Szybko. Nie wiem, chciał coś zbierać z nich, żeby zjeść jakieś mięso, nie wiem. No. You are penalized. Co? To nie będę bił psów jak tak, geniusze. Nie, Nikola, why? O fuck. Nie macie pojęcia, jak ich wybić. Orzesz, mocne są. Co, nie ma leczenia? Nie ma leczenia! No, pięknie. Źle się, źle, czarno to widzę. Czarno to... Czarno to widzę. Chyba nie wygramy tej areny, kochani. Ginąć, ginąć, nopki. O wrzesz, fucker, mater. No przynajmniej jakieś można się dorobić, nie? Oż, wpierdziula. Napierdzielają! Ratunku! Miejcie litość! No jak tu grać na mob arenie jak lagi, jak psia krew. Lol, zero zgrania wśród grających. Oh fuck! Oh fuck! Oh fuck! Nowe stadium minionów! Ja nie mogę, co to jest? Nie! Nie! Nie dam się! Nie dam się! Nie dam się! Ja biegnę! Wiem, że wy też potraficie i wiem, że mnie strasznie zla. Nie ma nas! W tym momencie dziękuję za oglądanie. Mob Arena wybiła wszystkich graczy, może poza tymi, którzy biegają jak nie wiem co, jak jakieś dziki. Nie! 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 Zabiję tego człowieka! Ostatni padnę! Nie dam się!
Eee? Eee? LOL? LOL? Wróćmy na spawn. Warping is not allowed. Ratunku. Aha. Emma leave, tak? You are leave the arena, thanks for playing. Fajnie jest! Co tu właśnie? Trzeba coś wywalić. Eee... No, grzyb mi to. Minecart with chest. Nie wiem, czy nie ma jakiejś nagrody w tym. I to. To, to jest w ogóle przegięcie. Y? Aha. Co to jest? Co my tu mamy? Lista warpów. O. O. Admin wysłuchał mojej prośby. Kto by przypuszczał? A, to jest admin. Nie no, żeby nie było. Żeby zrobić listę warpów. Szanowny szefie. Tak, i co stąd wywali? Tak, skóry mam nieskończenie wiele. Dobra. No. What the... To właściciel toar. Listy warp jeszcze. A. Nie, to jest magiczna tabliczka, którą dał mi chcąc bądź nie chcąc admin. Także ja jej nie wyrzucę. Myślę tylko co... No dobra. Nie! Ops, no. Klops byłby. No, to jest tabliczka admina. Ja jej nie wyrzucę. Tak, mam nadzieję, że admin zaś mi... Nie, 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 nic nie. Macie, bierzcie ludzie. Killerek! Masz tu, cwaniaczony z... ubijco, masz. Macie ludzie kości. Cieszcie się.
Lol. Dobre jest to Emma Join, ale może nim znowu do niej wrócę, zobaczymy, czy jeszcze mam możliwość nagrania kolejnej walki na arenie dla mobów. Także do zobaczenia za moment. Nagrywa się? Nagrywa. No dobra, czy już kolejnego z areny, a kolejnej z gry z areny raczej już nie da rady zobaczyć, ponieważ mam resztki pamięci w pamięci. Killerek sto. Co ci skrzynka? Więc do zobaczenia. Postaram się zrenderować ten mega odcinek, który możliwe, że podzielę na kilka mniejszych w jak najszybszym czasie. A na razie... No, działka. A na razie do zobaczenia. Trzymajcie się. No i co? A, może za jakiś czas nakręcę jakąś serię z jakiejś gry. Cześć.